Siemanko, witam was serdecznie w kolejnym odcinku kariery reprezentacją Polski. Zaczynamy w końcu Mundial 2026. Przed poprzednim odcinkiem, w którym już była widoczna grupa, ale zanim on wyszedł na YouTube'a, pytałem się, jaką myślicie, że będziemy mieli grupę. Dałem pierwsze litery z każdego kraju. No jedyny, który trafił, to Filip Pro 5476, który trafił, że to Włochy, Japonia i USA. Reszta było dużo z Urugwajem tutaj lub z Węgrami, z Ukrainą też dużo było, ale jedyny, który trafił grupę, to Filip Pro, więc gratulacje dla niego i będziemy może tak robić z każdym turniejem, żebyście mieli takie, no, swoją grę taką, żeby trafić, jaka jest nasza grupa. No a teraz co? Przejdźmy do powołań na Mundial. No i zobaczymy, nowe karty także zrobiłem, są nowe overale, bo mieliśmy overale z początku eliminacji cały czas, teraz są nowe overale, zobaczycie, jest kilka ciekawych zawodników, kilka ciekawych overali, no ale przejdźmy już do tego powołania i zobaczmy, kto jedzie z nami na ten Mundial 2026. I mamy powołania na Mistrzostwa Świata 2026. Zrobiłem tak, jak niektórzy pisali, żebym powoływał trzech bramkarzy. Jednak jak gramy eliminację albo mecz towarzyskie, tego nie robię, mamy tylko dwa mecze zawsze, więc wolę powołać jakiegoś pomocnika, czy też innego po prostu zawodnika z pola. No bo w FIFA nie ma takiego czegoś jak kontuzja bramkarza, ani czerwona kartka dla niego, no to po prostu uważam, że to nie ma celu, ale że teraz mamy Mundial, jest dużo meczy, mam nadzieję, że zagramy więcej niż te trzy mecze w grupie, więc powołałem trzech bramkarzy, no i mamy na bramce Szczęsny 36 lat, potem Bułka 26 lat i Barnes 20-latek. Ci trzej bramkarze z nami jadą na Mundial. Jeśli chodzi o obronę, Frankowski, Kasz, Kiwior, Piątkowski, Karbownik, Bednarek, Dawidowicz, Kędziora i Walukiewicz. No tutaj mamy mieszankę trochę starszych zawodników, tych młodszych. Wziąłem Dawidowicza i Kędziorę, no i Bednarka też zamiast tych młodych typu Mosur, Barrios i takich innych, bo uważam, że na Mundial jednak są nam potrzebni lepsi obrońcy, mimo że ostatnio trochę mniej grali, ale też graliśmy na słabszych przeciwników, dlatego też nie dostawali powołań. I myślę, że tacy piłkarze będą najbardziej przydatni w takich meczach. Przejdźmy do pomocy. Zalewski, Szymański, Zieliński, Moder, Żurkowski, Kozłowski. No i tutaj naprawdę nie wiem, co się stało, ale Zalewski ma 89 oceny ogólnej. Ma 98 pace'a, 86 podań, 89 driblingu, strzałów 69, fizyka 62, defensywa 59, więc naprawdę tak ma słabą kartę, no oprócz tego, że umie biegać, podawać i dryblować, ani strzałów, ani się nie przepcha, ani piłki nie odbierze, więc dziwne, że masz tak wysoką ocenę ogólną, no ale nieważne, no.
Na moje to są staty na jakieś 85, może nawet mniej, no ale cóż, taką ma ocenę ogólną. Dalej Szymański, który odszedł z Realu Madryt, poszedł do Newcastle. Zieliński cały czas się trzyma w Manchesterze United. Moder poszedł do Realu Betis. No i tutaj zobaczymy, że Kownacki jest jego kolegą z drużyny. Żurkowski, który dołączył do Szczęsnego, do Juventusu, bo Milik odszedł i poszedł do Realu Madryt. Kozłowski cały czas z Karbownikiem, trzymają się razem. Mamy kilka takich duetów właśnie, ale jeszcze zobaczmy, kto gra na ataku. Jest tutaj Kamiński, Lewandowski, Milik, Musiałowski, Kownacki. No i zobaczmy, że mamy w Juventusie Szczęsnego oraz Żurkowskiego. No w Realu Madryt już jest tylko Milik. Wcześniej mieliśmy Szymańskiego i Kasza, ale już odeszli. Dalej mamy duo w Monaco, Barnes i Dawidowicz. Mamy duo w Newcastle, Kiwior oraz Szymański. W Realu Betis, Moder i Kownacki. Mamy dużo takich fajnych połączeń między naszymi zawodnikami, więc może być naprawdę ciekawe, jak będą się spisywać w meczach. Widzimy średnia wieku 27,8, no troszeczkę starsza, no ale tutaj widzimy, że też powołaliśmy mało młodych zawodników. Są ci młodzi, którzy tak naprawdę są pewni występów, jak Barnes, Kozłowski czy Musiałowski, Białek czy Mosór, czy tacy inni. No niestety nie znaleźli swojego miejsca na ten mundial. No ale też kilku zawodników będzie się żegnać z tą kadrą po mundialu. Myślę tutaj o Lewandowskim, Szczęsnym, Kędziora, Dawidowicz, być może nawet Bednarek. Na pewno na następnym mundialu już nie zagrają, więc to było ważne, żeby mogli zagrać ten mundial w Ameryce. A teraz przejdźmy już do pierwszego meczu, bo gramy właśnie z gospodarzem tego turnieju, z USA. No i zaczynamy ten pierwszy mecz na mundialu 2026. USA kontra Polska. Gramy z jednym z gospodarzy tego turnieju. No i to jest drużyna, której nie musimy się bać. Co prawda to jest bardzo dobra drużyna, podobny bardzo poziom do naszej reprezentacji, ale to jest drużyna, z którą po prostu musimy wygrać. Nie możemy w ogóle myśleć, że są szanse, że tutaj będzie remis czy przegrana. Ten mecz po prostu trzeba wygrać, żeby wyjść z naszej grupy. No i zobaczmy, w jakim składzie wychodzi USA na ten mecz. Na bramce Turner, w obronie będzie tutaj Scully, Robinson, Conon i Dest. W pomocy McKennie, Busio i Aronson. No i na ataku oczywiście Pulisic, Ferreira i Weah. No drużyna dobra, myślę, że dużo z tych zawodników znamy z gry w europejskich ligach, ale mimo wszystko po prostu musimy pokazać, że mamy lepszą drużynę, że będziemy w stanie pokonać taki zespół. U nas też są duże nazwiska, u nas też grają w topowych ligach, w topowych drużynach w Europie. No i zobaczmy, u nas na bramce wychodzi Bułka. Obrona, klasyczna formacja oczywiście. W obronie Kiwior, Kędziora i Piątkowski.
W pomocy Zalewski, Żurkowski, Moder oraz Frankowski. Pomocnik ofensywny Szymański. No i na ataku nasz klasyczny atak z eliminacji to Kownacki i Robert Lewandowski. Miejmy nadzieję, że ten nasz atak da sobie radę, że Lewandowski wróci do formy sprzed kilku lat. No i lecimy z tym spotkaniem. Miejmy nadzieję, że Polska da radę wygrać ten mecz. Dobrze, Lewandowski wysoko odebrał, teraz Kownacki z Szymańskim. Dobrze, znajdujemy Lewandowskiego. Jeszcze tutaj Kownacki. Dobrze, próbujemy. Frankowski podłącza do ataku. Kownacki strzelał z Robinsona niestety. No ale pierwsza akcja jest dla nas już w czwartej minucie. Mieliśmy pierwszy strzał, co prawda w obrońcy, ale pokazaliśmy, że chcemy grać ofensywnie w tym meczu. Uwaga, Pulisic, dobre podanie do Way, Kiwior wybija. Jeszcze mają tą piłkę, Aronson z Pulisicem, Aronson, McKennie wchodzi w pole karne, strzał McKenniego z daleka, na szczęście nad bramką. Zobaczmy, Lewandowski do Zalewskiego. Zalewski, dobre podanie, Lewandowski w polu karnym, Lewandowski, czy strzeli? Jest gol! Robert Lewandowski wraca na listę strzelców, trafia gola na mundialu w pierwszym meczu i mamy 1-0 z USA. No tutaj już widziałem, jak nie chciał strzelać, jak zatrzymał się z tą piłką, już myślałem, że nie oddamy w ogóle strzału, ale Lewandowski tutaj na doświadczenie, poczekał, aż obrońcy przybiegną, no i znalazł lukę między bramkarzem i dwoma obrońcami. Widzimy świetne wykończenie lewą nogą w okienko, no i mamy 1-0. Nasz kapitan na swoim ostatnim turnieju międzynarodowym pokazuje, że chce po prostu pożegnać się z klasą, chce dobrze zagrać ten turniej, no i brawo, Robert Lewandowski trafia gola i wygrywamy 1-0 z gospodarzem turnieju z USA. Zobaczmy, Kownacki do Lewandowskiego. No ten już ma te lata, nie jest taka szybkość jak kiedyś, ale dał radę się utrzymać przy piłce, bardzo dobrze. Teraz Żurkowski znów z Lewandowskim. Próbował podania, ale jeszcze ma tą piłkę. Lewandowski. Lewandowski piętką, Zalewski, teraz Żurkowski. Może strzelać, strzał Żurkowskiego, broni Turner. No ale bardzo dobrze, Lewandowski teraz się zachowuje w tym meczu. Naprawdę dawno nie grał tak dobrze po prostu. Dobre utrzymanie się przy piłce, dobre wysunięcia. Naprawdę cieszy widok, że Lewandowski zwraca do tej formy. Zobaczmy, Szymański wrzutka w pole karne, Kownacki przewrotką, ale niestety obok bramki. Zobaczmy Timothy Weah. Podanie piętką, Aronson. Zobaczmy, co coś z tego będzie. Teraz Des dołączył się do ataku. Kiwior próbował go zatrzymać, ale nie dał rady. Weah w pole karne. Aronson, wrzutka, Kędziora na szczęście Wybija tą piłkę, już się bałem, że będzie ręka, ale na szczęście nic z tego. Widzimy tutaj gospodarze, jak na trybunach się cieszą, robią falę, mimo że przegrywają 1-0, cieszą się, że mundial jest u nich w kraju. No i zobaczmy, Pulisic będzie wrzucał z rzutu rożnego, blisko niego stoi Aronson. No i zagrał do niego Aronson w pole karne, uwaga, dobrze tam Kędziora jeszcze dał radę wybić, ale jeszcze McKennie z tą piłką. McKennie próbuje tam go kryć Piątkowski, no i bardzo dobrze to zrobił, mamy piłkę. Zobaczmy, mają rzut wolny, Busiow przed pole karne, jest tutaj Kanon, Pulisic, znów Kanon, teraz McKennie strzela, Bułka broni, brawo Bułka. Bardzo dobra interwencja, bardzo ważna, żeby nie stracić tutaj tego gola w tej pierwszej połowie. Zostało już mało czasu, niecałe 10 minut. I zobaczmy, Pulisic z rzutu rożnego wrzuca prosto w pole karne, uwaga, dobrze Moder wybija. Jeszcze Szymański dobrze tutaj główką kontrolował tą piłkę, no i w końcu mamy tą piłkę i uwaga, możemy teraz zrobić jakiś kontratak. Żurkowski tutaj biegnie sam. Żurkowski ma bardzo dużo miejsca, Żurkowski już w polu karnym. Żurkowski, no niestety źle tutaj zły wybór zrobił, trochę został zamknięty, ale Zalewski już mu pomaga. Szymański jest przed polem karnym, Szymański nie wie zbytnio co zrobić, trochę cofa, ale dał miejsce Żurkowskiemu. Teraz Lewandowski, Kanon wybija, Kownacki przewrotką, ale Turner broni. Ważne, że nie tracimy, znaczy, że wygrywamy ten czas przed końcem tej pierwszej połowy. Znów Żurkowski teraz wysoko odebrał, Lewandowski, Kownacki strzał z daleka, ależ bramka Kownackiego! O mój Boże, co za strzał! Przypominam tylko, że dałem niecelność strzałów na 70 już i bramkarzy ulepszyłem, interwencję bramkarzy także ulepszyłem na 70, więc taki strzał to jest naprawdę niesamowity. Lewą nogą spoza pola karnego, 23,5 metra. W samo okienko Kownacki trafia gola na 2-0 w 44 minucie. Wow, niesamowite uderzenie. Ale to było po prostu idealnie to, co nam było potrzeba. USA zaczęło nas atakować dosyć mocno. W ostatnie minuty pierwszej połowy trafiamy gola na 2-0. Gol do szatni na dobicie przeciwnika. No i uwaga, bo oni jeszcze wierzą, chcą w tej pierwszej połowie jeszcze trafić tego gola. Zobaczmy, wrzutka w pole karne, brawo Moder. No już tutaj nic więcej nie powinno się stać. No i mamy pierwsza połowa zakończona. Wygrywamy 2-0 z gospodarzem. Naprawdę bardzo dobry wynik. Mecz wyrównany. Ale na razie to my wychodzimy na to prowadzenie i to dwubramkowe. Widzimy Włochy, Japonia. Nie widzimy, jaki jest wynik, chyba grają po nas.
Ale zobaczmy, no dominowaliśmy troszeczkę mimo wszystko w okazji, jak widzimy, posiadanie piłki takie samo, podania takie same, ale jednak 6 strzałów do 2. To robi różnicę, no ale widzimy oczekiwane bramki 0,7, bo ten strzał Kownackiego to naprawdę jest niesamowite, jak dał radę zmieścić tą piłkę. No i zaczynajmy drugą połowę. Oby nasza reprezentacja zagrała tak samo dobrze i obyśmy nie stracili gola, bo jak na razie wynik jest perfekcyjny. Wygrana 2-0 z gospodarzem. No, na razie naprawdę jest bardzo dobrze, no i oby druga połowa była taka sama. Zobaczmy, Frankowski na skrzydle, dopiero co zaczęła druga połowa. My już atakujemy, wrzutka w pole karne, Kanon prawie tutaj trafił samobuja, ale Turner na szczęście był na szczęście dla nich był na posterunku. No ale ostro weszliśmy w tą drugą połowę, więc takie podejście mi się podoba. Ale tutaj uwaga, Aronson już wchodzi przed pole karne, podanie do Ferreiry, w polu karnym strzał. No i niestety kontra zabójcza. Ferreira trafia gola na 2-1 w 50. minucie. A, no i to mi się nie podoba, że ledwo zaczyna się druga połowa i tracimy gola. Myślę, że plan był, żebyśmy my szybko zaatakowali i stworzyli zagrożenie, ale tutaj widzimy, no Kędziora w ogóle nie pokrył. No i Ferreira znalazł się totalnie sam. No i dobre wykończenie. No Bułka nie miał zbytnio co zrobić, był bardzo blisko bramki napastnik. No jest 2-1, trzeba się skupić, skoncentrować i dowieść to zwycięstwo, bo te 3 punkty będą naprawdę bardzo, bardzo ważne w naszej grupie. Zobaczmy, Zalewski z Żurkowskim, z powrotem do Zalewskiego, teraz Szymański do tyłu z Moderem, teraz Kownacki, z powrotem Moder, dobrze teraz kontrolujemy to spotkanie, Szymański do Frankowskiego, jest okazja na strzał, Frankowski jeszcze piętką, Kownacki, Turner broni, Kanon wybija, ależ tutaj było blisko. No i mamy faul jeszcze tutaj, dostaje Busio żółtą kartkę za wcześniejszy faul, no ale było blisko, no niestety. Idziemy tutaj za ten faul i zobaczmy, jest pierwsza zmiana, schodzi Kownacki, wchodzi Milik. No Kownacki mimo wszystko uważam, że zagrał dobre spotkanie, ale może nie spodobała mu się ilość niecelnych strzałów jego. A zobaczmy teraz Szymański na krótko z Frankowskim, z powrotem Szymański. Frankowski, próba strzału, ale niestety odbita piłka od obrońcy. A my nadal kontrolujemy tą piłkę bardzo dobrze. Od tej straty gola przeciwnicy mieli jeszcze w ogóle piłki. Zobaczmy, Moder z Zalewskim, Lewandowski, próba strzału z częścią stopy w Kanona i mamy rzut karny. Czy tutaj jest faul, czy tutaj była ręka? Zobaczmy, chyba tutaj jest faul, bo to Robinson.
No, sędzia jest dla nas bardzo miły. <laughs> Nie uważam, żeby tutaj był faul. No i Lewandowski dostaje szansę. Wiemy, chyba ostatnie z 10 karnych w jego wykonaniu były zakończone obroną bramkarza. Zobaczmy teraz. Lewandowski w końcu trafia gola z karnego. Lewandowski i mamy 3-1. No to jest jego turniej. No gra fenomenalny mecz w tym turnieju pożegnalnym dla niego. Po turnieju przecież zagra jeszcze jeden mecz, żeby na spokojnie mógł się pożegnać z kadrą. Wiemy, jak my lubimy zagrać w meczu naszym legendom. I w końcu dobre wykończenie karnego. W końcu Lewandowski trafia chyba od mundialu w Katarze, czyli od ostatniego mundialu tak naprawdę 4 lata nie trafił ani razu z karnego, a chyba miał z 10 szans, żeby to zrobić. No i mamy 3-1 i już jest z powrotem komfortowo, mamy dwie bramki przewagi. Tylko uwaga, żeby teraz nie stracić, ale dobrze Kiwior. Zobaczmy, Szymański z Milikiem. Dobrze tutaj się znalazł Milik. Może odegrać do tyłu. Jest Szymański. Dobry tutaj zwód Szymański. Tak jest. Gol na 4-1. Fenomenalnie Szymański oszukał tam obrońcę. Przepuścił sobie piłkę za nogą. I mamy gol na 4-1. Fenomenalnie, ile my tutaj bramek trafiamy. 4 gole na naprawdę dobrą obronę mimo wszystko. No to naprawdę cieszy. Widzimy tutaj Milik dobrze odegrał i tutaj Szymański, zobaczmy, jak zmylił obrońcę, przesunął sobie piłkę za nogą, wrócił w stronę bramki, no i fenomenalne wykończenie, mamy 4-1. No widzimy bardzo, no może nie aż taki dobry strzał, może nie w samo okienko, ale no z takiego bliska po prostu bramkarz nie miał czasu zareagować i mamy czwartą bramkę dla naszej reprezentacji. I mamy zmianę, schodzi właśnie Szymański, czyli strzelec tego gola, a w jego miejsce wchodzi Zieliński, no, który zadebiutował na ławce, no ale to dlatego, że mamy wszystkie mecze są bardzo ważne, więc trzeba tutaj próbować rotować naszymi zawodnikami. No ale widzimy teraz Zieliński wchodzi jako pomocnik ofensywny w tym meczu. Zobaczmy, Frankowski dobrze znalazł Lewandowskiego. Lewandowski, Milik się wysuwa. Milik jeszcze próbował do Zielińskiego, ale tutaj jest zamieszanie. Milik znajduje tą piłkę. Milik! 5-1. No i teraz się nasuwa pytanie, co ja mam zrobić? Jeszcze zwiększyć niecelne strzały, zwiększyć umiejętności bramkarzy? No <laughs> niesamowite zamieszanie w obronie. No ale jednak 5-1, no wysoki wynik. No chciałbym, żeby te mecze były jednak bardziej realistyczne.
No i chyba zwiększę po prostu niecelność strzałów i troszeczkę umiejętności bramkarzy, tylko się boję, żebyśmy nie wpadli w to, że każdy mecz będzie się kończył wynikiem 0-0. A w każdym razie na razie wygrywamy 5-1, więc bardzo dobry mecz, trzeba przyznać. No, bardzo dobrze gramy ofensywnie. No, a widzimy, Amerykanie już zaczynają się gubić. Było to widać w tym ostatnim golu naszej reprezentacji, że nerwy im puszczają, ale teraz Weah do Ferreiry, strzał Ferreiry. No i jest gol na 5-2, więc Ferreira tutaj widzimy, że cały czas wierzy w ten mecz, nawet nie bierze piłki, tylko się cieszy z trafionego gola. No mamy 5-2. No uważam, że ten wynik jest naprawdę zbyt wysoki. A tutaj jeszcze była chyba ręka, choć może to dotknął głową tą piłkę. No głową, nosem sobie odbił piłkę. <laughs> Ale w każdym razie jest 5-2. I zobaczymy, jakim wynikiem skończy się ten mecz, bo już jest naprawdę wysoki wynik. A mamy też jeszcze zmiany, schodzi Lewandowski, w jego miejsce wejdzie Kamiński, który zagrał dobre mecz towarzyskie przed mundialem, więc dostaje swoją szansę. Zobaczmy, Weah znowu z piłką, blisko pola karnego, podanie, McKennie, dobra zmiana strony, jeszcze Pulisic, Bułka broni, bardzo dobra interwencja. I w dodatku nawet chyba nie ma rzutu rożnego, a my tutaj mamy zmianę, schodzi Weah, wchodzi w Dick w jego miejsce. Weah zagrał dobrze, mimo wszystko ma chyba jedną asystę, więc no nie jest to zły mecz. No widzimy, że nawet nie ma rzutu rożnego, bardzo dobrze Bułka tutaj obronił. Zobaczmy, czy coś tutaj się stanie. Frankowski, oszukał tutaj obrońcy, Zieliński, podanie piętką, jeszcze Milik dał radę, Kamiński i gol na 6-2. Nie no, te wyniki są za wysokie. Na następny mecz powiększę jeszcze, nawet teraz to mogę z wami zrobić, żebyście widzieli ustawienia gry użytkownika, niedokładność strzałów damy na 72 i umiejętności bramkarza damy na 65. Zrobiłem test właśnie, że było tutaj 70, tutaj 70, widzę, że to zmniejszyłem, bo wtedy jak robiłem test, to się przecież każdy mecz kończył 1-0, 0-0, nawet na słabe reprezentacje, więc zmniejszyłem to z powrotem. No ale zobaczmy, jak będzie następne spotkanie. No, większe też może dla przeciwników, bo też jednak oni trafiają dwie bramki. No, może to nie jest aż tak dużo, no ale tutaj zrobimy 70 i może 60, o, żeby było troszeczkę więcej. No i zobaczymy, jak to wypadnie. No ale 6-2 jednak mecz na mundialu. Uważam, że to jest za wysoki wynik.
No ale cóż, przymknijmy już oko na to, nie będę drugi raz symulował tego meczu, bo jednak taki mecz trwa 20 minut, więc troszeczkę długo. No i mecz kończy się wynikiem 6-2, no wysoki wynik. Powiedzmy, że no presja zjadła Amerykaninów, mundial grają u siebie, no zjadła ich presja, tak jak Katar właśnie w mundialu w Katarze, tak jak teraz USA, no w pierwszym meczu mocno nie wypał. No i miejmy nadzieję dla nich, że lepiej potoczą się następne mecze dla nich. No i co, wygrywamy 6-2 i zobaczmy, jak prezentuje się tabela po tym spotkaniu. No i tak się prezentuje nasza grupa po tym meczu. Co ciekawe, Japonia wygrała 1-0 z Włochami. No więc tak naprawdę cała sytuacja w grupie się teraz zmienia, bo byłem pewny, że my będziemy z Włochami się bić o to pierwsze miejsce. Tutaj widzę, że wszyscy cały czas są tak naprawdę w wyścigu, bo Włochy, które powinny być faworytem, no gdy przegrywając w pierwszy mecz, no to myślę, że teraz z USA dadzą z siebie wszystko, więc zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Jedno jest pewne, my wygraliśmy 6-2 z USA i w następnym odcinku gramy z Japonią, więc obydwie drużyny, które wygrały, pamiętamy nasz mecz z Japonią na Mundialu w Rosji, chyba to był wtedy 2018 i wygraliśmy ten mecz 1-0, jeśli dobrze pamiętam. No, miejmy nadzieję, że teraz też wygramy. No i co? Na dziś to tyle, mam nadzieję, że się podobało. Nie zapomnijcie o subskrypcji i łapce w górę. Widzimy się jutro. Cześć!